Niech będzie pochwalony nasz Pan oraz jego mama. Witamy Państwa serdecznie w czwartym już kolejnym odcinku Rozmów Nierozpoczętych, a witają Państwa ojciec Maciej.
I ojciec Andrzej.
Tematem jakże ciekawym naszego kolejnego odcinka jest antykoncepcja, szatan w pigułce.
Antykoncepcja piguł.
To zdaje się najlepsze określenie, jakim można nazwać to całe dzieło Lucyfera, które ludzie lewicy, ludzie in vitro nazywają na wyrost antykoncepcją, prawda?
Antykoncepcja, no antykoncepcja przecież znaczy antyczłowiek. Człowiek rodzi się i jest zrodzony z kobiety i mężczyzny, a nie z jakichś tam hormonalnych, właśnie, a nie na odwrót, nie na odwrót.
A nie na odwrót.
Antykoncepcja jest kwintesencją tego, co lewaki na Polskę zrzucili, prawda? No w innych krajach nie ma antykoncepcji, wiemy, że to jest na zachodzie, gdzieś tam czasem.
To jest to zło, z którym musimy się niestety, musimy się stykać e, codziennie, prawda? Jesteśmy zewsząd e, bombardowani wręcz. Bombardowani tą nachalną propagandą, która mówi, że współżycie nie musi kończyć się poczęciem dziecka.
Nie, no to jest skandal, to jest skandal, jak nie musi. No musi. Zawsze się kończyło. Ja nawet kiedyś mojemu koledze, księdzu Robertowi, yy, jak poszedł z jednym ministrantem, odradziłem antykoncepcji. Wprawdzie yy, z ich aktu nie mogło być dziecka, ale lepiej omijać szatana i dmuchać na zimne, prawda?
Tak jest, dokładnie. Zresztą, ojcze Andrzeju, przyjrzyjmy się samemu terminowi. Antykoncepcja. Przecież to jest coś przeciwko koncepcji, coś przeciwko pomysłowi. Ci ludzie nie mają pomysłu na tworzenie dzieci, dlatego nie mają pomysłu na życie.
Nie mają pomysłu na życie.
Dokładnie. Te wszystkie, te wszystkie narzędzia szatana, te plastry, wkładki, te globulki, te tabletki, te zastrzyki niejednokrotnie.
Strach pomyśleć, strach nawet na tym dywagować na ten temat. Najgorszym w tym wszystkim jest jednak prezerwatywa. Czym jest prezerwatywa?
No najbardziej popularna, e, najbardziej popularne narzędzie, prawda?
Hmm. Straszne narzędzie szatana.
Dokładnie. Ja zawsze mówię, że, że mężczyzna, który, który zakłada e, prezerwatywę, to jest mężczyzna, który, który zakłada takie, takie homonto Lucyfera, prawda?
No, to jest dwóch zdań.
On jest już oddany e, pod władzę złego, diabła i on już sam wtedy nie działa, on, on sam nie wie, co robi.
Ale sam fakt, co on robi? Zbędnie dotyka się tam, gdzie nie powinien.
Dotyka się między nogami?
No to już jest, to już jest autoerotyzm, prawda?
No masakra. No oczywiście, że tak.
Więc przecież zakładanie prezerwatywy to, to trąci na kilometr przecież już masturbacją, onanizmem, prawda?
Ależ oczywiście, że tak. No, no, no onanizm.
Tym, tym chorym zwyrodnieniem.
Przecież wiemy, że to jest choroba. Choroba leczona kiedyś karą śmierci, dzisiaj troszeczkę mniej w zakładach psychiatrycznych powinni ci ludzie lądować dożywotnio oczywiście.
No, na, dokładnie.
Tak samo jak osoby używające prezerwatyw powinny być oczywiście izolowane.
Od zdrowego, od zdrowej tkanki społeczeństwa, prawda?
Oczywiście, że rodzącej. Prezerwatywa jest masturbacyjnym aktem samozniszczenia.
Tak jest. Zresztą właśnie na, na, na wykładach ojca Tomasza, który, który ślubował milczenie, e, usłyszeliśmy no, szokujące, e, szokujące statystyki. Okazuje się, skoro już mówimy o prezerwatywach, że od założenia prezerwatywy do zostania pedofilem jest naprawdę bardzo krótka droga. Statystyki pokazują, że osiemdziesiąt dziewięć procent osób, które zakładają prezerwatywę, kończą jako pedofile.
Yy, mogę powiedzieć, że niemalże każdy człowiek, który raz założył prezerwatywę, już współżył z dzieckiem. Tak to jest, ze statystyki wynika i, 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 i chyba tutaj nikt nie będzie się z tym kłócił. Kto zakłada prezerwatywę, niszczy ideę humanizmu i staje się... No, nie ma innego, nie ma innego, prawda?
Chrześcijańskiego humanizmu oczywiście. Nie mówimy o tym zepsutym. Dokładnie to warto podkreślić.
E, e,
Co się dzieje, e, e, gdy, gdy, gdy mężczyzna używa prezerwatywy? Przecież te embriony, które ostatecznie lądują e, na, na, na końcu tej prezerwatywy, przecież to jest, to jest morderstwo, prawda?
to jest morderstwo, co...
To jest aborcja na bardzo wczesnym takim etapie.
Taka straszna.
Wiele, wiele kobiet mówiło mi e, podczas spowiedzi świętej, że rzeczywiście e, współżyły z mężczyznami, którzy mieli prezerwatywę, ale one czuły, że w tym czasie dzieje się coś skrajnie niedobrego, że zachodzi tam jakieś zło, że te embriony, e, które w tym ejakulacie przecież są, że one giną. I, i dla mnie, ojcze Andrzeju, e, bo przecież to są ludzie, prawda? Te embriony to również ludzie, bo to jest życie poczęte.
Ależ oczywiście, oczywiście.
I ci ludzie, oni zostali, według mnie, ale nie tylko według mnie, oni zostali zdradzeni. Oni zostali zdradzeni o świcie, o świcie swojego poczęcia. Tak, tak być nie może.
Ta zdrada, ten, ten cały akt jest czymś obrzydliwym. Ja nie wyobrażam sobie gorszego aktu niż prezerwatywa. Po prostu mnie obrzydza akt. Każdy proktolog to potwierdzi, że prezerwatywa prowadzi do raka. I nie ma, nie ma proktologa, który by temu zaprzeczył.
Dokładnie, ojcze Andrzeju, do raka e, to jeszcze pół biedy, ale jak e, udowodniły te badania, które przecież Kościół przeprowadzał w całej Afryce, prawda? Prezerwatywa przecież jest głównym i jedynym przyczynkiem, jedyną e, przyczyną zachorowań na AIDS.
Rzeczywiście, że
Skąd się wziął AIDS? Skąd się wziął AIDS, jeśli nie ze stosowania prezerwatywy?
to przede wszystkim, a co gorsza, prezerwatywa prowadzi również do zmiany koloru skóry.
Przecież Afryka kiedyś e, w całości była kontynentem białych ludzi.
Tak, białych i szczęśliwych bez prezerwatyw. A dzisiaj jest czarna i ma prezerwatywy. A jak mówił ojciec, nas wszystkich, żeby cię ręka boska broniła, gumkę zakładać.
Tak było. Tak rzeczywiście było i te słowa, te słowa pamiętamy. Ojcze Andrzeju, e, można by było pomyśleć, że, że prezerwatywa to jest najgorsze, co, co, co może spotkać wierzącą osobę. Ale gdy pomyślimy chociażby o kolejnym narzędziu e, diabła, e, który, który nas kusi, e, pomyślmy o tych tabletkach antykoncepcyjnych, o tych, tych, tych pigułkach. Kobiety, kobiety je sobie wkładają Bóg wie gdzie i, i, i co one sobie myślą?
Masakra. Jak głęboko. Obrzydzenie bierze na samą myśl. Niektórym się wydaje, że to witamina C, a to jest witamina S. S jak szatan. Same kobiety niszczą siebie. Dzieci rodzą się jak z in vitro z trzecią nogą. Dzieci rodzą się bez nogi. Żadnej.
Żadnej, dokładnie.
Tak, bez żadnej. Po tabletkach antykoncepcyjnych, hormonalnych kobiety zmieniają kolor skóry. Rosną i włosy na piersiach.
Jak zupełnie jak, jak przy prezerwatywach przecież, prawda?
Ja tego nie widziałem. Nigdy w życiu z kobietą nie byłem. O nie, nie, nie. Natomiast no wiem, że ich dzieci mają również pewne ślady, a przecież dzieci znam.
Ojcze Andrzeju, ci, ci, ci farmaceuci, e, ci farmaceuci, którzy sprzedają te, te tabletki, to nie są Polacy, prawda?
Są zdrajcy i to trzeba powiedzieć wprost. Nie bójmy się tych słów. Mordercy Polaków.
Ja się, ja się zawsze tak bardzo cieszę, kiedy słyszę o tych farmaceutach właśnie stosujących klauzulę sumienia. Oni jasno i wyraźnie mówią, mówią nie, nie pozwolimy, non possumus, prawda?
Nie, oczywiście, i to jest piękne. To są prawdziwi Polacy.
A nie jak, jak ci, którzy sprzedają na lewo i prawo e, prezerwatywy, środki wczesnoporonne, tacy doktorzy Mengele polskiej medycyny, prawda?
Tak, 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 to
Mamy przecież fantastyczne sposoby, fantastyczne, zgodne e, ze stanowiskiem episkopatu e, sposoby planowania, świadomego planowania rodziny, prawda, ojcze Andrzeju?
rzeczywiście, no są wspaniałe sposoby, chociażby mój imiennik, nomen omen, <laughs> to jest dumą powiem, e, wystarczy przecież koło Pawlacza powiesić krzyż świętego Andrzeja.
Tak, dokładnie, to jest, to jest metoda, która, która działa w stu procentach i wśród Polaków też powinna działać nawet w dwustu, bo przecież każdy Polak ma w domu pawlacz, prawda?
No oczywiście prawdziwy przynajmniej Polak ma Pawlacza.
Tak. I ten krzyż e, świętego Andrzeja zawieszony przy pawlaczu jest gwarantem. On jest absolutnym gwarantem tego.
Prosta rzecz, jeżeli Krzyż świętego Andrzeja ustawia się koło przejazdów kolejowych i ludzie nie giną albo giną.
I nie zachodzą w ciążę, prawda?
Właśnie, właśnie. No to krzyż świętego Andrzeja zawieszony koło Pawlacza na pewno pomoże.
I jest wiele badań, które udowadniają, że, że nie tylko pomoże, ale jest po prostu w stu procentach skuteczny. Zwróćmy uwagę, kto tak naprawdę ginie na tych przejazdach kolejowych.
Właśnie.
Tam giną ateiści, prawda?
Przede wszystkim. Tak.
Oni się nie zatrzymują, dla nich krzyż nic nie znaczy.
Nic nie znaczy. Właśnie o to chodzi.
A pomyślmy też o tych innych e, metodach, tych innych fantastycznych przecież e, sposobach. Przecież jest szklanka zimnej wody, tak bardzo dobry i znany, e, lubiany i stosowany sposób.
Są, są. O, rzeczywiście wystarczy, że mężczyzna, kiedy ma chuć szatańską, wystarczy, że wypije szklankę zimnej wody, kobieta zaś położy sobie różę na klatce piersiowej.
Jako ten symbol, prawda?
Tak, jako ten symbol. I przecież nie dojdzie do zapłodnienia.
Oczywiście, przecież mężczyzna w każdej chwili może, może iść na spacer, kobieta sobie z tą różą tam, prawda, e, poleży, pomyśli.
Właśnie. Czy ktoś słyszał, że powstało dziecko w momencie, kiedy mężczyzna wyszedł na spacer?
To jest dokładnie to, o czym, o czym mówimy od początku. Te sposoby są w stu procentach skuteczne, prawda?
Skuteczne, tak.
E, no, a najbardziej skutecznym sposobem i zresztą sposobem, który powinien być praktykowany przez każdego, każdego człowieka, kobiety również, tak, e, jest wstrzemięźliwość, prawda?
Prawdziwego Polaka, tak. No.
To jest przecież rzecz na, na, na czystą, prostą, ludzką, polską logikę. Jeśli nie chcemy takiej ciąży, e, no to, to po prostu unikajmy tego.
Ale najlepszym przykładem jest chociażby prezes wszystkich Polaków, który przecież unikał seksu całe życie, z nikim nigdy nie współżył.
Przecież i spójrzmy, jak daleko dzięki temu jesteśmy.
Jako, jako, jako państwo, jako naród, właśnie, jak daleko
Tak, jesteśmy. I to jest powód do dumy. Jesteśmy awangardą Europy, świata i, nie waham się tego słowa powiedzieć, galaktyki. Pamiętajmy, bracia i siostry, o tym, co dzisiaj tutaj mówiliśmy. Nie dajmy się zwieść tym, tym lewackim, podszytym diabłem ideom i, i, i koncepcjom, tym e, nawołującym nas mm, organizacjom typu Kobiety na fali. To są kobiety na fali, to są kobiety na fali głupoty. Nie słuchajmy też tych wszystkich złych lekarzy, którzy proponują naszym córkom e, antykoncepcję. Pamiętajmy o tym, że to są lekarze bez granic, bez żadnych granic. I pamiętajmy też o tym, że gdy nad naszym domem zauważymy dron z tabletkami wczesnoporonnymi, nie bójmy się. Zlokalizujmy najbliższy kościół, najbliższą świątynię. Pędźmy tam, może i pełni trwogi, ale pełni też nadziei i wiary w to, że wiara właśnie jest z nami i jest w nas.
jest z nami.
Być może tym dronem steruje człowiek, ale za tym człowiekiem stoi szatan.
O, bez
I tą właśnie myślą chcielibyśmy się pożegnać z Państwem, a żegna się ojciec Maciej.
I ojciec Andrzej.
I jednocześnie tradycyjnie zapowiadamy temat kolejnego, tym razem piątego już odcinka Homopropaganda. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.